Ale idąc dalej, nawet gdyby się okazało, że takie dane były, to proszę Państwa, w trybie rozporządzenia Rada Ministrów mogła określić tylko zagrożony obszar. Nie cały kraj. Nie cały kraj. Mogła określić rodzaj stosowanych rozwiązań, a te rozwiązania między innymi, ja tutaj nie wymieniłam wszystkich, nie, wypisa- nie są wypisane wszystkie, ich jest tam trzynaście w sumie tych punktów, ale tu są takie najważniejsze. I proszę Państwa, sądy, które, bo mamy już szereg orzeczeń na tle tego, czy te zakazy, nakazy są, ta podstawa prawna w tym rozporządzeniu do ich wyda- czy, czy rzeczywiście to rozporządzenie stanowi podstawę do ograniczania ludziom praw i wolności, no to już mamy orzeczenia wojewódzkich sądów administracyjnych, sądów okręgowych, nawet ostatnio zostało Sąd Okręgowy w Olsztynie na tle sprawy o maseczkowej, ale już na tym nowym stanie prawnym, kiedy został dodany ten nakaz, o którym za chwilę powiem, no wypowiadają się sądy, że te przepisy są wydane z przekroczeniem delegacji ustawowej, że Rada Ministrów nie miała prawa, nawet jeśli, nawet mając możliwość określenia nakazu zakrywania ust i nosa, ale w określonych okolicznościach, miejscach i obiektach oraz na określonych obszarach, to to nie oznacza, że mogła to zrobić na terenie całego kraju. Takiej, takiej, takiej delegacji do takiego powszechnego, generalnego yy, zakazu dla wszystkich obywateli, obywateli nie miała. No tylko, że proszę Państwa, problem polega na tym, że no tutaj mamy jeszcze przepis, który mówi, jak są wydawane rozporządzenia, tak? I dlaczego te roz, to rozporządzenie jest yy, bezprawne. Między innymi z tych powodów, o których powiedziałam, ale też dlatego, że powinno być, powinny być w ustawie podane wytyczne dotyczące takiego rozporządzenia. Jak widzieliśmy ten, te przepisy wcześniejsze, to wytycznych w ustawie nie ma. W związku z tym rozporządzenie w ocenie bardzo wielu sądów wojewódzkich, sądów administracyjnych, wyroków Sądu Najwyższego w sprawie kwarantanny, wyroków sądów, yy, Sądu Okręgowego, sądów rejonowych. W wielu wypadkach sądy uznają, że to rozporządzenie jest niekonstytucyjne Nie może stanowić źródła nałożenia na obywateli obowiązków, a sędziowie dokonują takiej oceny na podstawie tego artykułu sto siedemdziesiąt osiem Konstytucji, który mówi o tym, że sędziowie podlegają konstytucji oraz ustawom tylko.